Siemka, siemka, update'ik z dnia dwudziestego trzeciego stycznia. Lecimy przegląd rynku, szybki. Szybkie omówienie, co się dzieje, bez pierdzielenia. Dobra, Bitcoin e, odwraca się może. No, będzie kontynuował trend. Gdzie to odbicie ma nastąpić, bez znaczenia. Ważny jest cel. Naszymi celami już jest sto siedemdziesiąt osiem K. Są wyznaczone w sumie do wybicia, więc tyle. Mój tutaj long lokalny e, wywalony break-even już dawno zrealizowany, więc w sensie zrealizowany, nie break-even, tylko wywalony, więc nic e, już mnie to nie obchodzi w sumie. Ale plan taki dalej był, żebyśmy tutaj podeszli. No widocznie ta cena już się z tego oporu obraca, więc luz, spoko. Lecimy dalej na dół. Ja sobie lokalnie będę grał takie coś teraz. Czyli um, shorcik z tego poziomu albo z tego, tego drugi poziom jakby tamten wywaliło. To moje prywatne live, live trading. Dobra, ale tutaj yy, nie pierdalać mi z tym teraz. Wait. Dobra. Dalej lecimy. Bitcoin dominacja, trend wzrostowy dalej, targetujemy ten cel i ten cel, nic się nie zmienia totalnie. Potem prawdopodobnie zjazd na dół, tak obstawiam, wraz ze zjazdem Bitcoina. Powinniśmy teraz kontynuować ten trend, a w momencie wybicia tego celu powinniśmy ten trend odwrócić i zjechać na dół. Dlaczego? Dlatego właśnie, że Bitcoin jest słaby i będzie spadał, a żeby Bitcoin spadał, musi odpływać od niego kapitał, czyli musi osłabiać jego dominacja. Wow, wyciąganie wniosków. Yy, Essa, dobra. Yy, ma tylko co ja powiedziałem. <laughs> Dobra, Dogecoin, yy, trend spadkowy cały czas, wybijamy dwa cele, nic się nie zmienia. Others cały czas odpływ kapitału z altcoinów do surowców, więc będzie cały czas się osłabiało. Do tego i do tego celu nic się nie zmienia totalnie. Dobra, D X Y tak samo, cele te same. O, powstał nowy, nowy high, super, idealnie ze mną się koreluje, więc fajna sytuacja, nic się nie zmienia. E, wybijamy cele, lecimy na dół cały czas. High na korektę idealnie się pokradzają, więc wybicie high da nam idealnie potwierdzenie odwrócenia trendu, ponieważ jeszcze przebijemy średnią kroczącą i będziemy mogli targetować nawet ten szczyt, ale to dopiero jak zamkniemy się nad tym. Póki co cały czas spadamy i targetujemy te cele, nic się nie zmienia totalnie. Dobra, Ethereum cały czas spadkowe, makro i o, nawet nowy high nam powstał, fajnie. Co go damy tutaj? Taki krótki jest on, więc spoko. Dobra. E, to będzie nasz sygnał odwrócenia trendu, więc teraz wybiliśmy cel, to już dawno, i lecimy po resztę celów, tak jak reszta altcoinów. Nic się nie zmienia totalnie. E, dopiero jak przebijemy ten high, to będę mógł pomyśleć o zmianie trendu na spa, na wzrostowy, dokładnie. Dobra, euro, dolar, cały czas po cele. Nowe low powstało, fajnie.
Struktura ceny nam pozwala przesunąć low, więc tutaj zmieniamy, ale cele są bez zmian. Po prostu granica trendu się przesuwa. Dostaliśmy właśnie dużo newsów też ostatnio, więc yy, rynek bardziej zmienny, zmienność jest duża. No, cały czas po cele nic się totalnie nie zmienia. D X Y spada, więc euro-dolar rośnie, tak samo G B P. Będzie rósł, przebija nam high, czyli odwraca nam. Tak, teraz nam odwraca trend. Mamy pewność, to co mówiłem wczoraj, że na kablu jest niepewność co do trendu. Teraz mamy pewność, że mamy ten trend wzrostowy. Wow, co tam idzie? Idealną strukturę mamy pod e, targetowanie tych celi. Co to za Fibo? Wypierdzielać mi z tym Fibo. Kto to używa? Dobra. Lol. E, high. Teraz będziemy to targetować. Wait. Będziemy to targetować. To. Eee, dobra, i jeszcze ten high. To będą nasze trzy cele obecnie pod wzrost kabla. Dopóki trzyma trend wzrostowy, będą to nasze cele. Jaki cel jest najbardziej prawdopodobny? Szczerze? Mi się wydaje, że nawet tu. Fuck, co się stało? Czy mi to się usunęło? Wait, jeszcze raz. Szczerze mi się wydaje, że taki idealny cel byłby wybicie tego celu i odbitka z tego poziomu, odwrócenie trendu na spadkowy z tego P O I, bo jest ono mocne, jest jedynym niezgarniętą płynno-, jest jedyną niezgarniętą bullish płynnością, ale to zależnie, czy naciskamy na to, że rynek naturalnie chce spadać i wtedy takie lokalne odreagowanie pod trend wzrostowy w celu wybicia płynności, to, to zależy bardziej od tego niż ten, no ale fa-, mówię, fajnie by było, jakbyśmy tutaj się ten cel wybili, tutaj odwrócili ten trend i na dół. Nawet na przykład tutaj, o. To taka spekulacja, ale spokojnie, roz-, roz-, tak, tak sobie narysowaliśmy to, więc póki rośniemy, to taki kierunek bym obstawiał. No tutaj raczej nie będziemy robić słab-, nie będziemy robić wycinki, wycinki, czyli double wycinki, że tu mamy wycinkę jedną, która wycina to, a my będziemy wycinać tym tu, więc to raczej nie, więc to raczej z tego bym obstawiał. Ale zobaczymy, co się stanie. Złoto cały czas rośnie, napływa kapitał, co sprawia, że inne aktywa się osłabiają, typu Bitcoin i T P. Więc cały czas będzie rosnąć, pole do korekty do tego momentu cały czas yy, i tyle. Póki nie przebijemy tego poziomu, cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym i pięć tysięcy już powiedziałem, że do końca tego roku może być, ale w sumie będzie <laughs> w przeciągu tygodnia, odkąd to powiedziałem, więc X D. Dobra, yy, jeżeli chodzi o Nasdaqa, em, trend cały czas spadkowy, nie zmienia się nic. Jedynie co to zobaczymy, jak będzie reakcja na tego high'a, czy będziemy stąd odreagowywać na dół, czy przebijemy to i będziemy zmieniać trend na wzrostowy w celu wybicia A T H, co obstawiam raczej nie, obstawiam głębszą korektę na N Q po nawet dwadzieścia dwa tysiące, bo tu mamy dużo płynności, plus jeszcze, e, wynika to po prostu z zbyt dużej wyceny tego aktywa.
Indeksu, a nie aktywa. No, zbyt duża wycena jest, zbyt dużo ludzi yy, ma to, więc wypadałoby to wszystko wypieprzyć na dół i wywalić płynność i dać wzrost krypto. Czyli przepłynie kapitał wtedy do kryptowalut, będziemy się cieszyć, ale to do soon dopiero, nie, nie teraz, nie dzisiaj, nie jutro. Dobra, others dominacja dalej spadkowa. Yy, korekta do tego poziomu, więc sobie może na luzie korekcić na górę, a low cały czas jest to samo, czyli przebicie tego low da nam pójście pod ten cel, a potem nawet po ten, no tam niższy cel, co nie? Wait, o. Po ten cel, co nie? No, to będzie nasze double cel. Więc póki spadamy, to cały czas cele są te same. Lokalnie sobie tam rozgrywam to, czyli ten ruch można było złapać pod longa na alty, a tu już będziemy wiedzieć, jak znajdziemy poziom, na przykład ten top line, to będziemy wiedzieć, że sto na przykład będziemy łapać shorty na alty pod target tego low, a potem jak znowu odreagujemy, zagramy longa, potem znowu jak będziemy wiedzieć, że mamy trend spadkowy, to zagramy shorta ze stop lossem tutaj na przykład i takie coś, co nie? Ale to na luzie, ja to już prywatnie sobie rozgrywam i nie będę raczej tego gadał, no błagam, nie, nie złapało mi, kurde. Dobra, może się dojdzie, spokojnie. E, póki nie przebijemy tego low, to będę trzymał order, bo tak zawsze gram pod P O I. E, czyli dopóki nie złapiemy tego, to tu mam... Tu jest granica, czyli dopóki nie przebijemy tego, najpierw musimy wybić to, potem to. Jeżeli najpierw wybijemy to, a nie to, to wtedy wywalę. Dobra, i tyle. Taka strategia zawsze jest. A drugi order to samo, który jest gdzieś tutaj. To jest drugi order z tu stop lossem. E, więc, ale to bym musiał już głębiej omówić. No, order cały czas takie samo. Jeżeli chodzi o Pipina, to odbijamy od high, czyli wskazuje to na to, że cena nie chce odwracać e, trendu, dalej jest trend spadkowy, czyli teraz będziemy targetować low, ale to się dopiero potwierdzi po wybiciu tego low i utrzymaniu. Albo high'u, zobaczymy. Na razie mamy ten trend taki niepewny, bo niby tu przebiliśmy i powinniśmy mieć trend wzrostowy, ale jeszcze ten trend bym, raczej ten high bym traktował bardziej, bo ten jest taki bardzo akumul-, e, właśnie te high z akumulacji są mniej dowodowe na trend, więc bardziej bym pod to uwzględnił ten poziom, czyli ten high, czyli po przebiciu tego high i utrzymaniu tego poziomu zero cztery dwa trzy, cztery dwa trzy siedem coś tam, wtedy bym dopiero uznał, że mamy trend wzrostowy i będziemy targetować to, a jeżeli tutaj zjedziemy na dół dalej, to po prostu może być to, e, właściwie związane z tą akumulacją. Ta akumulacja, jak naj, ta akumulacja rzadko dobry trend wyznaczają, więc bardziej w-, respektuję high, e, z trendu po prostu, jako, e, strukturalne potwierdzenie trendu, re-, właśnie najbardziej te, kiedy był rynek trendujący. Z akumulacji to się nie miesza, to się miesza akumulacja, a w sensie range, czyli, e, brak kierunku, Średnio na podstawie e, high'ów z właśnie momentu braku kierunku wyznaczać kierunek. Łatwiej będzie to robić w momencie, kiedy był ten kierunek, czyli w tym miejscu mieliśmy jasny kierunek spadkowy, czyli teraz respektujemy ten, że będziemy właśnie pod niego ten, ale ten też traktujemy jako właśnie sygnał, że może to jest po prostu korelacja między sygnałem a potwierdzeniem, czyli właśnie to jest nasz sygnał, a to będzie nasze potwierdzenie. Jeżeli teraz dostaliśmy sygnał, nie dostaliśmy potwierdzenia, to nie wchodzimy. A jeżeli dostaniemy i sygnał, i potwierdzenie, to na reteście będziemy szukać właśnie entry na high. Prosta sprawa, co nie? No, dobra, srebro to samo co złoto, czyli A T H, sto dolarów, e, jak najbardziej w zasięgu. Low trochę się przesunął na ten poziom, bym powiedział, więc dopóki nie przebijemy tego low, to cały czas będziemy rosnąć. A jeżeli przebijemy, to zastanowiłbym się, czy nie jest czas na korektę nawet do, nie wiem, tu nawet może, a może i tu. No gdzieś te, jedno z tych dwóch poziomów, ale to bym musiał głębiej e, rozpatrzyć. Dobra, zobaczmy jeszcze S and P. S and P um, wybiło nam low, czyli jakby e, trend spadkowy, mamy niższy szczyt, więc teraz korekta max do tego poziomu i cały czas na dół. E, myślałem, że z tego topa odbijemy, nie odbijamy, więc może zmienimy ten trend. Kto wie, zobaczymy. E, dopóki nie przebijemy tego high'a, dalej jesteśmy w trendzie spadkowym i targetujemy te cele. Jeżeli ten trend się zmieni, to będziemy targetować inne cele, chociaż tu nie ma żadnych celi, bo jesteśmy w A T H, więc będziemy raczej po prostu spekulować, gdzie ten poziom odreagowania może się pojawić na podstawie danych makroekonomicznych. Dobra, zobaczmy jeszcze sobie e, mapkę likwidacji. Nie wiem, czy mi się to zrobi. O, dobra. Mapę likwidacji. Przepraszam, jakbym to, to szybko gadał, tłumaczył, ale chciałem jak najszybciej zrobić ten update. Ten Ethereum mi nie złapie chyba. Nie no, powiedziałem już kiedy wywalam to. Dobra, luz e, roczny interwał. No, będziemy pewnie schodzić po tą płynność i no po prostu kontynuujemy trend, czyli jak najbardziej te osiem, siedem, osiem, osiemdziesiąt tysięcy siedem, osiem, siedem, cztery nawet jest naszym teraz celem. Będziemy schodzić sobie po tą płynność i w międzyczasie spróbować łapać odreagowanie, na przykład jakiś P O I, żeby grać short, nic się nie zmienia totalnie, więc teraz będziemy sobie wybijać tą płynność cały czas bearish. I tyle. Nic się nie zmienia. Tu fajnie wycięliśmy idealnie ten poziom właśnie, który wyznaczyłem, czyli dziewięć siedem, chociaż ja myślałem, że mm, jak przebiję ten opór, to będziemy rosnąć, po prostu zgarniemy płynność, odreagujemy, będziemy rosnąć, a tutaj już jedziemy na dół, więc słabo trochę. No, dobra. E, więc tyle, jeżeli update, myślę, że wszystko fajnie mówione. Zachęcam do obserwacji, jutro pojawi się kolejny update'ik, więc radzę śledzić, żeby wiedzieć codziennie, co się dzieje z rynkiem. Tyle. Czasami też jakaś fajna zagrywka pójdzie, więc tym bardziej. No, na razie.